Witam serdecznie, z tej strony Czaberdach i kontynuujemy naszą zabawę w Omertę. Przejdziemy do latarni morskiej Absecon.
Things didn't pan out exactly as I planned, boys.
Nie wszystko poszło tak, jak to sobie zaplanowałem, chłopcom.
Seems like we'll be having some competition in our new line of work.
Tak, nie zrobiliśmy tego tysiąca. Wygląda na to, że w naszej nowej branży konkurencja jest silna.
We're gonna protect what's ours. And if anyone tries to get their dirty hands on it, well, they're in for a beating.
Musimy chronić naszą własność, a jeśli ktoś chce położyć na niej swoje brudne łapska, no cóż, sam prosi się o kłopoty.
The bad news is that our little scuffle scared off some customers. No one wants to do business with us.
Tak, czyli jesteśmy bezwzględnymi draniami.
But we'll set up our own alcohol supply and distribution network.
Złe wieści są jednak takie, że nasze małe przepychanki wystraszyły część klienteli.
A brewery here, a speakeasy there, we'll be up and running again in no time.
Nikt nie chce robić z nami interesów. No to mamy problem, faktycznie. Ale zorganizujemy sobie własne źródło alkoholu i własną sieć dystrybucji. Tu browar, tam splunka. Ja nie się obejrzymy, a znów będziemy na fali. Mała ilość policji, więc... I mamy nowego członka ekipy. Znaczy będziemy mogli sobie kogoś nająć.
The name is Emmett, but everyone calls me Doc.
O, irlandzki łącznik. Miło cię poznać, chłopcze.
I heard you're looking to get into the booze
Nazywam się Emmet, ale wszyscy mówią do mnie doktorek. Słyszałem, że chcesz się wkręcić w biznes alkoholowy. Najlepszym pomysłem byłoby otworzenie browaru. Do tego będzie ci potrzebny ktoś, kto zna się na warzeniu dobrego piwa. Ja na ten przykład. Nie pracuję za friko, ale wyglądasz na porządnego gościa i na pewno dojdziemy do porozumienia. Zatrudnij doktorka. Czyli mały alchemik. Więc do dzieła. Jak ja mam to zrobić w ogóle? Wyprzedaż nie raczej. Zlecenia. Gang. Doktorek. Zatrudnij. 24 dolce dziennie, ale mam brudnej kasy 4000. Więc myślę, że stać nas na to. Okej. Mamy już doktorka. I co teraz?
Thanks, boss. Now let's get a wiggle onto that brewery.
Dzięki, szefie. Teraz zajmij się tym browarem. Browary potrzebują dużych przestrzeni, dlatego do otwarcia takiego będziesz potrzebować nieruchomości. Ty się tym zajmij, ja tymczasem skoczę do pubu <laughs> na głębszego. Zaznacz budynek, nad którym widać znak domu i życzliwości wynajem, by zyskać nową nieruchomość. No, że tak powiem, nie mam czystej kasy, więc nie wiem, czy mnie stać będzie na to. Tak, i gdzie my teraz mamy... Chodzi o to? Nie, to jest... Nie to. A, tu mamy domek. No dobrze. Wynajmij.
Time to get my hands dirty.
No, trochę się pozbyć. 500 dolców. Jakiś samochód wyjechał z tego naszego domku. Hej.
Zobaczmy, czy mamy... Nie mamy żadnych zleceń. Okej. Wynajęliśmy nieruchomość.
That's the spirit, boss.
O to chodzi, szefie. Teraz uważmy trochę piwa.
Let's get the beer running.
Kliknij prawym przyciskiem myszy, aby przełączyć się pomiędzy wyświetlaniem portretów twoich gangsterów, a posiadanymi interesami i działkami. Kliknij ikonę nieruchomości, by zaznaczyć budynek. Możesz też kliknąć bezpośrednio daną budowlę. Nieruchomość. Stworzyć nowy interes. Załóż. I możemy browar. Cena 100 dolców.
A real boss ain't afraid of grunt work.
Mamy już browar nasz. Co to jest? Szmugiel. Staruszek, który dogląda latarni morskiej, ma większość zna. Działający w okolicy zatoki Up może zdobyć nielegalne dobro zakazując cenę. Szmugiel. I niech poleci, powiedzmy, tak.
You don't have to repeat that.
Co tu się wydarzyło?
Ah, we're up to some good beeswax, laddie.
Otworzyliśmy browar pewnie.
I may be half under, but I still know how to run things.
Idzie nieźle, chłopcze. Może jestem narąbany, ale ciągle wiem, jak kierować takim przedsięwzięciem. Browar pracuje pełną parą. Wkrótce otrzymamy pierwsze beczki piwa. Jeśli wydamy na niego jeszcze trochę grosza, będziemy mogli poprawić poziom produkcji. Świetnie. Piwa nigdy za dużo. Każdy interes można poprawić przy pomocy ulepszeń. By ulepszyć interes, zaznacz go, kliknij przycisk ulepszeń na panelu informacyjnym, po czym wybierz ulepszenie, które chcesz kupić. Cel ulepsz browar. Ok, czyli browar, ulepszenia. O, 900, efektywność plus 20.
I ain't never doubted you, boss.
Nie wątpiłem w ciebie ani przez moment, szefie.
Next, we should set up a speakeasy to sell the beer provided by our new brewery.
Teraz powinniśmy otworzyć spelunkę, by sprzedawać w niej piwo produkowane w naszym browarze. No tak, bo inaczej prawdopodobnie byśmy sami wszystko wypili. By otworzyć spelunkę, najpierw powinieneś wynająć lokal. Poszukaj budynku, nad którym widnieje znak namiotu. Wykorzystaj informatorów do przeszukiwania dzielnicy, aż znajdziesz lokal. Okej, czyli jeszcze markową nazwę wezmę. Oh yeah. I w tym momencie mamy bardzo mało kasy. Za to produkuje nam się piwo i tutaj co mamy? Rozrzutnika. Wyskoczmy tam naszym bossem, on to szybko załatwi.
No rest for the boss.
Gdzie on w ogóle jest? Tutaj biegnie. W ogóle by się przydały auta może jakieś. Na przykład takie autko. Start.
I'm a bit rusty, but I'll do it.
O, wrócił nasz kolega. Starszek dostarczy 5 sztuk broni palnej. No fantastycznie. Fantastycznie po prostu. Piwo się produkuje. Cały czas zresztą. O.
You want something done right? Do it yourself.
Znaleźliśmy miejsce na spelunkę. Świetnie. Wynajmijmy ją.
Time to get my hands dirty.
Okej. Poleciał szef. I tutaj mamy już samochód.
Work makes me thirsty.
Jeszcze by się jakiś przydał, na przykład ten. Start.
I'm in a rush, boss.
Lecisz po samochód, stary.
Well done, boss.
Co się wydarzyło? A, wynajęliśmy spelunkę.
Now let's set up our new...
Pięknie. Wszystko idzie po prostu jak gładko, po maśle. Dobra robota, szefie. Otwórzmy teraz naszą nową spelunkę. Spelunka będzie sprzedawała piwo i zapewniała nam stały dopływ brudnych pieniędzy. Dochody będą jeszcze większe, jeśli będziemy dostarczać do niej również trunek. Bierz swój nowy lokal, kliknij przycisk otwórz i wybierz z listy interesów spelunkę. Otwórz spelunkę lokal. Ok, czyli lokal, załóż, spelunka.
A real boss ain't afraid of grunt work.
Tak, teraz rozrzutnik. Start, pojedź tam swoim samochodem.
Who called for a duck?
Ci goście są zajęci czymś. Wyskrobek ma nową bryczkę. Pięknie.
Nice beeswax, eh, boss?
Wyskrobek ma nową bryczkę. Ło, takie coś. Chciałbym coś takiego z otwartym dachem, ale dymi straszliwie. O, wrócił i szef.
Boss, our new speakeasy isn't as profitable as I expected.
Szefie! Nasza spelunka nie przynosi takich zysków, jakich oczekiwałem. Wygląda na to, że mamy w dzielnicy konkurencję, a to dziady.
It seems that we have a bit of a competition in this district.
Pod nosem nam otworzyli. Plaża jest. Trzeba zerknąć na plażę. Niezależna spelunka w pobliżu latarni morskiej odbiera nam część klienteli. Obydwa lokale działają z niską efektywnością i dostarczają mniejszych zysków niż zakładano. Z konkurencją poradzić sobie można na dwa sposoby. Możesz zmusić ich, by zamknęli swoje knajpy lub ich wykupić. Zebrałem środki niezbędne dla przeprowadzenia tych działań. Odstrzelanie lub wykupienie. Spróbuję ją wykupić może. Tylko gdzie ona jest do choroby? To jest nasz... Nie, to jest nasza. Czy to jest nasza? To jest nasza. Nieruchomość. Nie, to jest nieruchomość. To jest nieruchomość. Spelunka. Możemy ulepszyć spelunkę, ale... Dobra, coś się wydarzyło.
I'll drink to that.
Miejsca interesujące znaleźliśmy jeszcze. Gdzie jest ta do cholery spelunka? To jest to? Gorzelnia. Nie. Czy to chodzi o to? Mieszkanie, funkcjonariusz, przekupstwo, kup broń, poproś o przysługę. Nie, nie chcę nic z tego. To jest co? Do wynajęcia. Co to jest? Mieszkanie, dom. Przyjacielski podarunek. Przestępcza szycha. Neutralny jest dla nas. Tu mamy możliwość kupienia broni. Czy to jest spelunka? O, wykupmy. To jest chyba ta spelunka właśnie. 250 brudnej kasy. Stać nas. Szef tam poleci.
No rest for the boss.
Kurde, szefowi mogłem dać... Choroba.
Jak to się nazywa? Samochód. W każdym razie, co my tutaj mamy? Możemy napaść, przyjechać lub kupić trunek. Na razie się wstrzymajmy. Co to jest? Mieszkanie, celebryta, hojny. Trzymanie w kieszeni jakiejś celebryty zawsze robi dobre wrażenie, choć często naiwni celebryci potrafią być użyteczni. Występ. Przekręt. Co to robi? Hojny podarek. Koszt 500. Na razie się wstrzymajmy, bo coś, aha, wykonało się.
The deal went through, boss.
Dokonaliśmy transakcji, szefie. Posiadam teraz drugą spelunkę.
We now own a second speakeasy.
Teraz, rzecz jasna, musimy zaopatrywać obie spelunki w piwo i trunek. Ich efektywność i przynoszone zyski pozostają bez zmian. Ulepszmy twoją kryjówkę, zwiększyć nasze możliwości biznesowe. Ulepsz kryjówkę do poziomu drugiego. Spróbujemy oczywiście. W każdym razie najpierw ulepszymy spelunkę. Tak. Zostajemy z małą ilością kasy, ale zwiększyliśmy pojemność magazynową i prawdopodobnie będziemy szybciej sprzedawać. Szybciej będziemy sprzedawać, że tak się wyrażę, kryjówkę spróbujmy, ulepszymy. Awans do poziomu koszt 500. Start.
Your new place looks great, boss.
Twoje nowe mieszkanie wygląda świetnie, szefie.
Now we can expand our operation.
Teraz możemy rozbudować nasze interesy. Teraz możesz otworzyć... Wow, pizzę będziemy sprzedawać. Posłużona jaka przykrywka dla naszej nielegalnej działalności zwiększy efektywność wszystkich naszych lokali, w tym spelunek. No świetnie. Choć pizzeria wygląda na legalny interes, miejscowi tak nabiorą podejrzeń. Mogą nawet pomyśleć, że dzieje się tu coś złego, niebezpiecznego. W efekcie twój wskaźnik strachu się zwiększy. W sumie na razie mamy więcej sympatii niż strachu. Więc otwórzmy naszą pizzerię. O. Możemy kupić ozdoby i ulepszenia. Nie, na razie chyba... Holender, ulepszenia. Awans nie, nie chcemy. Ozdoby. Gdzie jest pizzeria? Nie mamy pizzerii, okej.
Bonjour, mon ami.
Uuu, ryzykantka.
I am Brigitte Laval, the best pilot and smuggler this side of the Atlantic.
Co się dzieje? Bonjour, mon ami, jestem Brigitte Laval, najlepszy pilot i przemytniczka po tej stronie Atlantyku. Słyszałam sporo dobrego o twoim gangu, chciałabym do ciebie dołączyć. Gwarantuję, że jestem dużo lepsza od obydwu twoich obecnych współpracowników. Ich powinieneś zwolnić, a mnie zatrudnić. Poważnie, dziewczyno?
Obydwu zwolnić? Zamiast dwóch mieć... Holender. Nie, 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 nie. Nie chcę zwalniać nikogo. Poczekasz sobie, dziewczyno, w kolejce. W każdym razie tu czas leci, kasa nam wpływa, piwo się sprzedaje znakomicie. Prawdopodobnie chciałbym założyć drugi, jak to się nazywa? Drugi browar. Wynająć za 352. Wynajmij.
I'm a bit rusty, but I'll do it.
A tobie, stary, potrzebny jest samochód. Na przykład takim rzęchem będziesz jeździł. Start.
No rest for the boss.
Czyli my mamy już teraz... Gdzie on w ogóle pojechał? A, jest gdzieś... <gasps> Miałem na ten. A już wiem, gdzie miałem iść. Na plażę. Otwórz pizzerię u Dona. Zobaczmy, co się dzieje na plaży najpierw. O, nic zasadniczo ciekawego. O, tu się może coś będzie działo. Że nikt nie przychodzi na plażę. Co za badziewie. Taka pogoda. Taka pogoda, taki piękny ocean. Vincenzo ma nową bryczkę. Pysznie. W każdym razie, tu się coś wydarzyło.
I could murder a
A, wynajęliśmy nieruchomość i mamy samochód.
That's how it's done.
Gdzie jest ta nasza nowa nieruchomość? Nieruchomość. Potrzebujemy zdecydowanie browar. Kryjówka może nie. Niesławy mamy. Co to jest w ogóle za... O, na czwórce już mamy. Może w takim razie kryjówkę. Zmniejszymy poziom niesławy.
Who called for a doctor?
Zmniejszmy sobie poziom niesławy, bo zaczyna się robić gorąco wokół nas. Widok gospodarczy. Wydajność 120 spelunki. Uhuch. Zamknij. Zdecydowanie trzeba będzie w najbliższym czasie kupić również następny lokal. Wynająć, znaczy się. Kupić trunek. Może nie. Nie inwestujmy w to. Jest. Tu możemy wynająć za... Lubi mnie właściciel i obniży cenę o 200. Za 100 taniocha. Bierzemy oczywiście. O.
Got a lot of work to do.
Pycha. Co to jest w ogóle? Informator. Rozrzutnik. Leć, stary, sprawdź, co ten informator ma nam do powiedzenia.
I'm in a rush, boss.
Nieznany budynek. Zakładanie. Okej, coś się wykonało.
Those clowns were no match.
Pysznie. Założyli nowy budynek i
You want something done right? Do it yourself.
Założyliśmy kryjówkę i wynajęliśmy miejsce o nazwie lokal. Czyli mamy lokal, przydałby się teraz gromadzi brudne pieniądze w oparciu o twój wskaźnik sympatii. Nie mogę już, o choroba. Punkt zbierania haraczu, Lombard, pizzeria u Dona. Tak, to był za 650, nie mam takiej kasy. Sklep z bronią. Dobra, to na razie się wstrzymajmy. Wstrzymajmy się. Niech on sobie będzie. Kryjówkę możemy pewnie ulepszyć. Nie, nie ma sensu na razie. Browar. Już nie możemy niestety. Nic nie możemy. Chociaż przerwij pracę, opuść? Nie. Tak, skończy nam się piwo. Spelunka. Ulepszenia. Coś możemy? Nie. Ta spelunka. Coś możemy ulepszyć? Też nie. Kryjówka. Możemy ulepszyć w niej coś? Zbrojni strażnicy. Wskaźnik strachu plus 20. Nie chcemy. Zastraszenie miejscowych. Efektywność pozostałych nieruchomości zostanie zwiększona. Nie, na razie nie. Nie chcemy stawiać na strach. W każdym razie, do cholery, policja się mną bardzo interesuje. No właśnie, policja zacznie zaraz mną się bardzo mocno interesować, a ja mam nielegalną broń i sprzedaję piwo. Co to jest w ogóle? Mieszkam, funkcjonariusz. Przekupstwo, co to robi? Wstecz. Przekupstwo, tak. 1000, o Holender. Na razie mnie nie stać na to. Co to jest? Mieszkanie Don. Przyciski podarunek. Aha, na razie nie ma sensu. Sprawdźmy jeszcze raz w kryjówce. Czy wstecz. Efektywność. Przerwij pracę. Nie, nie, rozpocznij pracę. Opuścić kryjówkę. W sumie to ja bym na razie spelunki, skoro... Co tu się wydarzyło?
Done, boss.
Coś zrobił. Znajduję interesujące mieszkanie w liczbie 9. Fantastycznie. Przerwij pracę. Holender jasny, za późno chyba. Co to jest w ogóle? Kryjówka. Gdzie ta moja spelunka była? Tu. Nie, to był browar. Wow. Wow, gdzie ta moja spelunka do choroby była? To? Aha, wykupmy może ją.
Dobra, nie, nieważne. Zbieramy na razie kasę, żeby zrobić pizzerię Udona.
Let the doc handle it.
Dobra. Co to jest w ogóle? Mieszkanie polityk. Wymuszenie. Otrzymamy kwotę. Nie będzie potem dostępny. Nie. Impreza charytatywna. Przekup się. O, cholera. I szeryf rozpoczął dochodzenie w sprawie twojej niesławnej działalności. Stróże prawa zdoły doprowadzić dochodzenie do końca. Gra zakończy się twoją przegraną. A, przekupić śledczych nie mogę. Nie mam takiej kasy, niestety. Wykorzystajmy innego przestępcę jako kozła ofiarnego. Jak zniszczę dowody, to się mogę nie podnieść później. Dobra, zróbmy to. Tak, spadło zainteresowanie. Gdzie jest? Jedną spelunkę, że tak powiem, wyłączyłem. Tą spelunkę wyłączyłem z działalności. Nie wiem za to, gdzie jest druga. To mieliśmy założyć do cholery... Aha, zakłada już. Tu jest browar. Tu jest kryjówka nasza. Tu nieruchomość do wynajęcia. Całkiem się zgubiłem. To jest nasza... Nie nasza spelunka. To jest po prostu spelunka. To nieruchomość. To mieszkanie Dona. Przekupstwo. 1000. Nie mam takiej kasy cały czas. Co to jest? Też do wynajęcia. Co to jest? Mieszkanie celebryty prawdopodobnie. O, zgubiłem się. Tu jest, mieliśmy gorzelnię. Gorzelnia pracuje. Zdobywamy trochę piwa. Pizzeria się otworzyła.
Boss, your new pizzeria's making people nervous.
Szefie, twoja nowa pizzeria sprawia, że ludzie stają się nerwowi i zaczynają się cię bać.
They're starting to fear you.
Pewnie działanie interesu sprawia, że ludzie będą się cię bać, zaś inne sprawia, że będziesz lubiany. Efektywność wielu interesów, takich jak punkt bukmacherski lub lombard, wzrasta przy wysokich wskaźnikach strachu i sympatii. Czasem najlepiej jest, by ludzie lubili cię i jednocześnie się ciebie bali. Spróbuj zwiększyć swój wskaźnik sympatii, otwierając garkuchnię, nieruchomość. Okej. Cholera, ja się chcę najpierw dowiedzieć, gdzie jest moja spelunka druga. Tu mamy kryjówkę, mamy gorzelnię. Tu jest spelunka. A.